Ćwiczenia z przyrządami, zestaw pierwszy. Ćwiczenia wzmacniające mięśnie z piłką w pozycjach niskich. Czas wykonywania ćwiczeń powinien wynosić od 30 do 45 minut. Ćwiczenie pierwsze. Pozycja wyjściowa. Leżenie na plecach, ręce wzdłuż tułowia, nogi zgięte w stawach biodrowych i kolanowych. Piłka znajduje się pod piętami. Z wydechem, podpierając się na piętach, unieś miednicę. Z wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie drugie. Pozycja wyjściowa. Leżenie na plecach, ręce wzdłuż tułowia, nogi zgięte w stawach biodrowych i kolanowych. Piłka znajduje się pod piętami. Z wydechem unieś miednicę i przyciągnij kolano w kierunku klatki piersiowej, podpierając się na piłce tylko na jednej nodze. Z wdechem opuść miednicę, wracając do pozycji wyjściowej, a następnie zmień nogę. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy na stronę. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie trzecie. Pozycja wyjściowa. Klęk prosty, nogi na szerokości bioder. Palce u stóp zadarte o podłoże. Przedramiona oparte o piłkę. Z wydechem wyprostuj nogi i unieś biodra, przetaczając piłkę bez odrywania rąk. Stopy zostają w tym samym miejscu. W ćwiczeniu zwróć uwagę na to, żeby głowa była ustawiona w przedłużeniu kręgosłupa piersiowego. Twarz skierowana w stronę maty. Brzuch wciągnięty, plecy proste, nogi napięte. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy.
Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie czwarte. Pozycja wyjściowa. Leżenie przodem na piłce, nogi oparte o podłoże, dłonie splecione pod czołem. Z wydechem unieś grzbiet z zachowaniem pozycji wyjściowej rąk. W ćwiczeniu zwróć uwagę, aby głowa była ustawiona w przedłużeniu kręgosłupa piersiowego, twarz skierowana w stronę maty. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie piąte. Pozycja wyjściowa. Leżenie przodem na piłce, dłonie i stopy oparte o podłoże. Z wydechem unieś po przekątnej wyprostowaną nogę i rękę. Unieś kończyny do linii kręgosłupa. Następnie wykonaj ten sam ruch po stronie przeciwnej. W ćwiczeniu zwróć uwagę na to, żeby głowa była ustawiona w przedłużeniu kręgosłupa piersiowego, twarz skierowana w stronę maty. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy na stronę. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie szóste. Pozycja wyjściowa. Leżenie przodem na piłce, dłonie i stopy szeroko oparte o podłoże. Z wydechem unieś obie ręce do góry, do linii kręgosłupa, z wdechem opuść. W ćwiczeniu zwróć uwagę na to, aby głowa była ustawiona w przedłużeniu kręgosłupa piersiowego, twarz skierowana w stronę maty. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie siódme. Pozycja wyjściowa. Siedzenie na piłce, dłonie oparte na piłce. Z wydechem unieś kolano w kierunku klatki piersiowej. Ćwiczenie wykonaj naprzemiennie 10-15 razy na stronę.
Ćwiczenia z przyrządami, zestaw drugi. Ćwiczenia wzmacniające mięśnie z wykorzystaniem taśmy w pozycjach niskich. Czas wykonania ćwiczeń powinien wynosić od 30 do 45 minut. W ćwiczeniach z taśmami zwracamy uwagę na to, żeby ruch rozciągnięcia taśmy i powrotu był powolny. Nie dajemy się pociągnąć taśmie. Ćwiczenie pierwsze. Pozycja wyjściowa. Leżenie na plecach, nogi zgięte w stawach biodrowych i kolanowych pod kątem 90 stopni. Oplecioną o stopy taśmę chwyć oburącz, dłonie umieszczamy za głowę, łokcie na podłożu. Z wydechem unieś górną część tułowia, odrywając lekko łopatki od maty z zatrzymaniem ruchu na 5 sekund. Ważne jest, aby podczas unoszenia tułowia wciągnąć brzuch wraz z wydechem, a między brodą a mostkiem należy zachować przestrzeń wielkości jabłka. Powtórz ćwiczenie 10-15 razy. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie drugie. Pozycja wyjściowa. Leżenie na plecach, nogi zgięte w stawach kolanowych i biodrowych pod kątem 90 stopni. Oplecioną o stopy taśmę chwyć oburącz, dłonie umieść za głową, łokcie na podłodze. Przyciągnij jedną nogę do klatki piersiowej, drugą wyprostuj, rozciągając taśmę. Ćwiczenie wykonaj naprzemiennie, 10-15 razy na stronę. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie trzecie. Pozycja wyjściowa. Leżenie na plecach, nogi wyprostowane na macie, oplecioną o lewą stopę taśmę chwyć oburącz i naciągnij. Zegnij nogę w biodrze do 90 stopni. Kolano proste. Wytrzymaj pół minuty, przyciągając palce u stóp do siebie. Po powrocie do pozycji wyjściowej zmieniamy nogę. Podstawą tego ćwiczenia jest wyprostowanie kolana. Jeżeli nie jest to możliwe, zmniejsz kąt zgięcia w stawie biodrowym.
Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie czwarte. Pozycja wyjściowa. Leżenie na plecach, taśma opleciona wokół jednej stopy, noga z taśmą ugięta w stawie kolanowym i biodrowym pod kątem 90 stopni. Stopa drugiej nogi podparta o podłogę. Taśmę chwyć oburącz, dłonie umieszczone wzdłuż tułowia. Z wydechem wyprostuj nogę z taśmą, z wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy, po czym zmień stronę. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie piąte. Pozycja wyjściowa. Klęk podparty, taśma opleciona wokół jednej stopy, końce taśmy chwyć oburącz. Z wydechem cały czas podpierając się rękoma o podłoże, prostuj nogę z taśmą do linii, w której znajduje się kręgosłup. Następnie z wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie 10-15 razy, po czym zmień stronę. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie szóste. Pozycja wyjściowa. Klęk podparty, taśma opleciona wokół stóp, końce taśmy chwyć oburącz. Z wydechem unieś naprzemiennie wyprostowaną prawą i lewą rękę. Powtórz ćwiczenie 10-15 razy na stronę.
Ćwiczenia z przyrządami, zestaw trzeci. Ćwiczenia wzmacniające mięśnie z wykorzystaniem taśmy oraz piłki w pozycjach wysokich. Czas wykonania ćwiczeń powinien wynosić od 30 do 45 minut. W ćwiczeniach z taśmami zwracamy uwagę na to, żeby ruch rozciągnięcia taśmy i powrotu był powolny. Nie dajemy się pociągnąć taśmie. Ćwiczenie pierwsze. Pozycja wyjściowa. Stanie w rozkroku, stopy na szerokości bioder, taśma pod stopami, ręce zgięte w stawach łokciowych trzymają taśmę. Z wydechem, prostując łokcie, unieś ręce bokiem w górę do poziomu barków. Nie unoś barków do góry, długa szyja. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie drugie. Pozycja wyjściowa. Stanie w rozkroku, stopy na szerokości bioder, taśma pod stopami. Ręce wzdłuż tułowia, końce taśmy w obu dłoniach. Z wydechem wykonaj jedną ręką ruch do przodu, przed siebie, drugą ręką ruch do tyłu, za siebie. Ruch wykonuj naprzemiennie. Powtórz ćwiczenie 10-15 razy. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie trzecie. Pozycja wyjściowa. Stanie w rozkroku, stopy na szerokości bioder, taśma pod stopami. Ręce wzdłuż tułowia. W dłoniach utrzymujemy napiętą taśmę za jej dwa końce. Z wydechem wykonaj niewielki przysiad z jednoczesnym uniesieniem rąk do przodu. W ćwiczeniu zwróć uwagę, aby podczas przysiadu nie pochylać się do przodu. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy.
Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie czwarte. Pozycja wyjściowa. Stanie w rozkroku, stopy na szerokości bioder, taśma umieszczona na wysokości górnej części tułowia. Taśmę chwyć oburącz, łokcie ugięte. Z wydechem wykonaj wyprost w stawach łokciowych, wyciągając ręce w przód do wysokości barków. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie piąte. Pozycja wyjściowa. Siedzenie na piłce, ramiona odwiedzione. Z wydechem unieś kolano, a następnie je wyprostuj. Po powrocie do pozycji wyjściowej zmień stronę. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy na stronę. Zatrzymaj odtwarzanie filmu, aby wykonać ćwiczenie. Ćwiczenie szóste. Pozycja wyjściowa. Siedzenie na piłce, dłonie splecione na klatce piersiowej. Przetocz się na piłce w taki sposób, żeby znalazła się ona pod lędźwiowym odcinkiem kręgosłupa, a następnie wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie od 10 do 15 razy. Naciśnij na pilocie pauzę i wykonaj ćwiczenie. Ćwiczenie siódme. Pozycja wyjściowa. Siedzenie na piłce, ramiona wzdłuż tułowia. Wysuwając obie ręce przed siebie oraz wyciągając głowę w górę wstań, ale w taki sposób, żeby cały czas mieć kontakt pośladki piłka. Następnie wróć do pozycji wyjściowej. W ćwiczeniu zwróć uwagę, aby podczas wstawania nie pochylać się do przodu, kolana nie mogą wyprzedzać stóp.
Zatrzymaj odtwarzanie filmu.